Historia parafii pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny Wspomożenia Wiernych w Pile sięga okresu po drugiej wojnie światowej. Po wielu latach starań władze kościelne diecezji gorzowskiej trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku otrzymały od wojewody pilskiego teren pod budowę kościoła. dwudziestego szóstego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku mieszkańcy z entuzjazmem przystąpili do wznoszenia świątyni. Parafia została erygowana dwudziestego szóstego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, a pierwszym proboszczem został mianowany ksiądz Stanisław Salomonowicz. Budowa kościoła zakończyła się po wielu latach dzięki staraniom obecnego proboszcza, księdza Stanisława Oracza. Budynek kościelny ma kształt pięcioboku, o wklęsłych białych ścianach oraz stylizowanej na maszt wieży. Cała bryła może kojarzyć się z łodzią płynącą pod rozpiętymi żaglami. Z kościołem powiązana jest kaplica oraz trzypiętrowy dom parafialny. Istotnymi elementami we wnętrzu świątyni są prezbiterium, tabernakulum w kształcie kuli ziemskiej, droga krzyżowa oraz cztery monumentalne witraże przedstawiające stworzenie świata, narodziny Chrystusa, chrzest Polski oraz trzecie tysiąclecie chrześcijaństwa. Parafia należy do diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej, na czele której stoi ordynariusz diecezji, jego ekscelencja ksiądz biskup Edward Dajczak.